Kurwa jebane. Z niego taki płatnik jak ze mnie pracownik, kurwa. Zobaczymy, kurwa. Kto lepiej na tym jeszcze na starość wyjdzie, kurwa. Będzie, kurwa, zobaczysz tak jak, kurwa, za Bieruta, kurwa. Przebiorą się, kurwa, w ciuchy, drelichy i będą zapierdalać, będą majstrami w własnej firmie. Albo, kurwa, brygadzistami. Jak już tak było. Znajomi na Komorskiej to, to Bierut zabrał im dom, kurwa. Dopiero odzyskali niedawno. Kurwa. No to pierdoli się jakie głupoty. Nie jest, kurwa, która godzina do chuja jest, kurwa? trzynasta pięć, kurwa, śniadanie jeszcze nie jadłeś. Ustawowo które jest? Za piętnaście dziesiąta. No nie, kurwa. Ja bez jedzenia zapierdalał. Kurwa jebany.
Jak Ukrainiec! Jak Ukrainiec!
Akurat to chuj, ja sam chodzi chuj, na chuj mnie on obchodzi. On, on się napierdala słoniny i dobrze jest.